Ostatni rok dla nas był rokiem takich dużych zmian, tak, jakbym powiedział. Przede wszystkim największy kamień milowy, to, to co nam się udało osiągnąć, no to jest debiut na giełdzie papierów wartościowych na koniec roku i to było takim zwieńczeniem sukcesu. Natomiast zeszły rok to przede wszystkim też wzmocnienie zespołu o nowe kompetencje, to też release Cooking Simulatora Shelter, tak, który bardzo fajnie został odebrany, wzmocnił nasz potencjał D L C i teraz fajne wyniki sprzedażowe notujemy. To też sukces w postaci Cooking Simulator V R, tak, który pojawił się w połowie roku, a końcówka tak naprawdę pokazała, że został nominowany, a później uznany za najlepszą grę V R-ową na platformie Steam, co bezpośrednio też później przełożyło się na rewelacyjne wyniki, no, można by powiedzieć i finansowe, i sprzedażowe, tak, bo, bo zdecydowanie był to jakiś motor, te dwa projekty, jeżeli chodzi o, o kontrybucję. Także to, to są takie jakby key playery zeszłego roku. Co moglibyśmy zrobić lepiej? No zawsze można coś zrobić lepiej. Wyciągnęliśmy wnioski z tych, z tych rzeczy, które, które, które gdzieś tam nas bolały. Przede wszystkim dużo już pod koniec roku włożyliśmy w restrukturyzację procesów projektowych u siebie, tak? To jest tak troszeczkę insidersko. Postanowiliśmy trochę zmienić politykę agile'a wewnątrz firmy, sposobu jak podchodzimy do projektów. Ma to duże znaczenie w kontekście tego, co chcemy osiągnąć w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Więc tutaj jakby nie chcemy mocno zwiększyć zespołu, ale zwiększyć jego efektywność, tak? To, to są takie lessons learned z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, jeżeli chodzi o możliwości. Jakbym miał podsumować rok finansowo, na początku grudnia daliśmy wyniki za trzeci kwartał, tak? dwa tysiące dwudziesty to było osiem i pół miliona zysku netto, my po trzech kwartałach dwudziestego pierwszego roku ten wynik przekroczyliśmy, tak? I mając na uwadze to, że koło szesnastego, osiemnastego grudnia Steam ogłosił, że, że Cooking Simulator V R będzie grą roku, tak? I to, że byliśmy zaplanowani z dodatkiem świątecznym, wypuściliśmy też Poltergeista obiecanego, tak, w formie bety, żeby, żeby zobaczyć, jakie są odbiory. I w połączeniu to z akcjami promocyjnymi, które do dziś trwają, tak, no bo my płynnie przechodzimy z jednej wyprzedaży do kolejnej dzięki temu sukcesowi, no to te wyniki się bardzo mocno zaakcelerowały pod koniec roku i myślę, że one znajdą dosyć mocne takie odbicie w, w raporcie rocznym, tak.
Ten rok dla nas to przede wszystkim takie dwa filary będą jakby działania takiego operacyjnego. Pierwszy to skupienie się na projektach, które mamy w swojej roadmapie, tak, w pipeline, czyli Cooking Simulator dwa, Pizza Empire i one cały czas są, tworzą się tak, tutaj sobie robimy testy, sprawdzamy, poprawiamy i tak dalej. Natomiast pierwsze półrocze to zdecydowanie będzie moment, kiedy my największy nacisk chcemy położyć najpierw na V R-a, tak, żeby wykorzystać jego potencjał, więc to pierwsze półrocze to dla nas ma być release na platformie Oculus, na Questie, tak, tutaj to jakby ten potencjał ponad dziesięć milionów sprzedanych headsetów, liczymy, że to, że to się przełoży na mocny wynik finansowy. Kolejną rzeczą, którą w pierwszym półroczu chcemy i którą już, już działamy, tak, to jest mocny nacisk, jakbym to powiedział, na utylizację potencjału Cooking Simulatora jeden, tak? Cooking Simulator wyszedł w dwa tysiące dziewiętnastym. Gdzieś w tym cyklu życia tego projektu, tak, no my im dalej w las wiemy, że, ten, że, że trzeba troszeczkę inaczej skalować możliwości sprzedażowe, więc tutaj to pierwsze półrocze stawiamy, że od lutego będziemy zaczynać mocno z akcjami promocyjnymi, marketingowymi, będziemy chcieli się skupić na większym nacisku na eventy, więc tutaj też dużo pracy teraz już w styczniu kładziemy z zespołem na to, żeby właśnie zrobić to review, żeby pokazać, w jakiej kolejności co powinniśmy releasować, żeby zmaksymalizować dochody z tego obszaru, tak? Pierwszy to jest pierwsze półrocze, tak, i jakby w drugim półroczu dalej kontynuujemy tą politykę, tak, idąc aż do końca roku, tak, gdzieś, żeby osiągnąć maksimum i przejść płynnie w zmianach produktów. Szacujemy, że też w pierwszym półroczu byśmy chcieli uderzyć w release na P S V R-ze, tak, Sony. Tutaj prace trwają, natomiast jeszcze, jeszcze przed nami same rozmowy z Sony, konceptem marketingowym. Chcemy przede wszystkim wykorzystać ten potencjał właśnie tej nagrody roku w bezpośrednim rozmowie z Sony co do możliwości promocyjnych, a być może też zaistnienia na przyszłościowym projekcie, jakim jest P S V R dwa, tak, który został ogłoszony niedawno. Ja sam się uczę jeszcze tego, tak? Dla mnie rynek kapitałowy i bycie prezesem spółki publicznej jest czymś nowym, tak? Już po tym miesiącu, półtora, tak, jakby pracy zauważam, jak, jak, jak ważna jest ta komunikacja, jak nagle zmienia się administracja firmą. Natomiast mi się wydaje, że to, co powiedziałeś, to bycie sobą, robienie Robienie projektów. Ktoś gdzieś na którymś z forum skomentował, że podczas jedną z moich wypowiedzi, że mało jest P R-owa i widać, że bardzo żyje projektami, które mamy w firmie. I wydaje mi się, że to jest właśnie jakby takie clue tego, że jako gaming my, my mamy pracę twórczą, tak? To jest gdzieś tam ta kreatywność i od tego nie powinniśmy uciekać. Ważne jest oczywiście mówienie o, o wynikach finansowych, o planach firmy, natomiast no, tym, co buduje kapitał w spółki i, i to know-how, to jest tak naprawdę, to są te projekty, ta nasza wiedza, to, co, co chcemy tworzyć. I wydaje mi się, że to jest coś, co rynek docenia. To się później pokazuje właśnie w tych projektach. Tak? Obiecaliśmy, że dostarczymy Poltergeista w okresie świątecznym, czyli ten taki prototyp multiplayera. Dostarczyliśmy go, tak? V R okazał się wisienką na torcie, tak, że, że nagle został ogłoszony grą roku. My dużo się po nim spodziewaliśmy i wierzyliśmy, że naprawdę jest fajny, bo od dwóch lat praktycznie nasi gracze zawsze wspominali o V R-ze, tak, że fajnie by było tą grę zobaczyć, więc mega się cieszymy z tego sukcesu. Um, I to, to mi się wydaje, że to jest taka, taka praca. Co do transparentności, my się jej cały czas uczymy, tak? My się cały czas uczymy transparentności komunikacji, tak? Dużo rzeczy dzieje się w firmie um, i nie ukrywam, że dzięki właśnie pracy jakby z wami, z dziennikarzami, z prasą, nam się to udaje, tak? Że coraz więcej my się też uczymy tych relacji, um, ile powinniśmy powiedzieć, co powinniśmy powiedzieć, jak często powinniśmy przekazywać informacje. I to też jest tak, że wewnątrz zespołu sobie w tym robiliśmy taką roadmapę w zeszłym tygodniu nawet, jakie informacje powinniśmy dawać do rynku, ale nie już mówię o informacjach finansowych, tylko projektowych. Jak często powinniśmy zrobić streamy, jak pokazywać często pracę nad naszymi grami, tak? Bo, bo, bo w tej chwili my pracujemy nad Pizzą Empire, pracujemy nad B siedemnaście, pracujemy nad Cookingiem dwójką i jeszcze tego nie pokazujemy, więc, więc, więc też jakby dla nas to pojawiło się pytanie, jak być właśnie transparentnym, żeby pokazywać naszą pracę, a nie tylko żyć tym momentem, kiedy my zrobimy coś, powiemy, wow, to już super wygląda, teraz idziemy na rynek i chcemy, chcemy wszystkich oczarować, tak? Ale też troszeczkę pokazać tego backendu, tak? No bo frontend nie jest wszystkim troszeczkę, jakbyśmy to porównali do aplikacji. Ten backend to jednak to jest do dziewięćdziesiąt procent życia, które się odbywa w firmie. I mi się wydaje, że to ludzie zauważają, tak, że, że my jesteśmy takim typowym studiem gamingowym, dla którego ważny jest produkt, yy, frajda z tego, co tworzy, a nie tylko mm, pompowanie wyników, tak, że nie, że, że jakby powiedzieć, nie chciałbym, żeby nasze S P opływały tylko w y, czarujące informacje, które nie mają pokrycia później w tym, tym codziennym życiu, tak? <laughs>